Białystok miała jeden punkt przewagi nad stołeczną drużyną. Dzisiaj w samo południe białostoczanie zagrali z zespołem, z którym w ubiegłym sezonie rywalizowali w czwartej lidze. Na mecz ze Zniczem do Pruszkowa pojechali z nadzieją na kolejne trzy punkty.
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Jest to dla nas bardzo istotne spotkanie. Znicz Pruszków, trudny rywal. Uważam, że zespół jest w tej chwili bardzo mocno skoncentrowany. Zdaje sobie z tego sprawę, jak rezultat tego spotkania może wpłynąć na końcową tabelę, ale staramy się jednocześnie troszeczkę chłopaków jak gdyby tak rozluźnić, żeby oprócz tej pełnej mobilizacji, motywacji do dzisiejszego meczu, żeby to im nie przeszkadzało po prostu w grze.
W ubiegłym sezonie Jagiellonia tutaj zremisowała ze Zniczem jeden do jednego. Co w tym czasie zmieniło się w pana drużynie przez ten rok?
No myślę, że zmiany, które nastąpiły w naszym zespole, to były ogromne, ponieważ już skład personalny się zmienił, jeśli chodzi o pierwszą jedenastkę, przynajmniej w pięćdziesięciu procentach, a przede wszystkim zmieniło się to, że poprzednio graliśmy w czwartej lidze, a teraz w trzeciej lidze będziemy grali. Myślę, że zmieniło się to też na tyle, że w dniu dzisiejszym nie będzie remisu, tylko wygramy ten mecz.
Na szczęście nie spełniły się słowa trenera Matuszewskiego. Pierwszy strzał na bramkę pruszkowian w piątej minucie gry oddał Zbigniew Szugzda. Kwadrans później kapitan białostoczan Jacek Markiewicz posłał piłkę obok słupka. Atakowali również gospodarze. Dobre sytuacje mieli Paweł Staniewski oraz Marcin Korkuć. W pierwszej połowie żadna z drużyn nie zdobyła jednak bramki.
No jest mecz wyrównany. Na razie widać, że jedna i druga strona bardzo poważnie traktuje i nie chce przegrać. I myślę, że druga połowa rozstrzygnie. No, uważam, że troszeczkę za asekurancko gramy, gdyż yy, no, niczym nie ryzykujemy. Punkt, jeżeli byśmy wygrali, sytuacja by była bardzo korzystna dla nas. Dlatego myślę, że może druga połowa będzie bardziej ofensywna z naszej strony.
Jak pan ocenia tą pierwszą połowę, bo chyba groźniej gra Znicz?
Oczywiście, bo są u siebie, są gospodarzami tego spotkania. Natomiast my będziemy robić wszystko, żeby przynajmniej zremisować z tym zespołem, bo jak panowie widzą, boisko jest śliskie, piłka również, a nasi zawodnicy, przepraszam, nasi zawodnicy nie potrafią jakoś znaleźć się na tym śliskim boisku. Poczekajmy jeszcze czterdzieści pięć minut i zobaczymy, co będzie.
A po tym właśnie czasie białostoczanie cieszyli się z kolejnych trzech punktów. Doprowadził do tego Piotr Andrzejewski, kończąc bramką bardzo dobrą akcję Jagiellonii. Przy strzeleniu tego gola doskonale asystowali Sławomir Głębocki i Jacek Markiewicz.
Bramkę zdobył Andrzejewski.
Początkowo myślałem, że ta piłka nie, nie wejdzie w ogóle, bo przed strzałem odchyliłem się. No ale akurat tak wyszło, że w poprzeczkę i bardzo się z tego cieszę. Myślę, że się przełamałem właśnie w tym, że w niemocy tej strzeleckiej.
Później białostoczanie mieli jeszcze kilka dobrych sytuacji, ale nie dopisywało im szczęście. Oby to szczęście dopisywało w czterech następnych trzecioligowych spotkaniach. Miejmy nadzieję, ostatnich już w trzeciej lidze.
Cztery kolejki do końca, cztery punkty przewagi. Jagiellonia już w drugiej lidze?
Nie, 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 nie. Jagiellonia jeszcze nie jest w drugiej lidze. Jagiellonia jest na bardzo dobrej drodze do drugiej ligi i myślę, że to, co powiedziałem w ubiegłym tygodniu, w tej chwili jesteśmy skazani na sukces i zrobimy wszystko, żeby z tej drogi w tej chwili już nie zejść i nie zboczyć.